Witajcie! Dzisiaj wprawdzie mamy trochę śniegu w ogrodzie, ale myślę, że uda mi się pokazać, jak wyglądają w zimie rośliny, które rosną u mnie na obrzeżach rabat. W sezonie letnim wszystkie wyglądają pięknie i kwitnąco, ale w zimie niewiele roślin w ogrodzie jest jego ozdobą. Sami ocenicie, czy te rośliny warto posadzić u siebie w ogrodzie, wykorzystując je jako obwódki na rabaty. Zaczynamy od najciekawszej dla mnie zimozielonej krzewinki, jaką jest może jeszcze mało popularny w ogrodach ubiorek. Ubiorek wiecznie zielony, kwitnie na wiosnę bardzo długo, jesienią lubi powtórzyć kwitnienie. W zimie drobne listeczki nie przemarzają, tylko ciemnieją, żeby zaraz na wiosnę znów błyszczeć wśród białych kwiatów. Ta niziutka roślina jest całkowicie bezobsługowa. Nie trzeba jej przycinać, bo po kwitnieniu sama się oczyszcza. Można oczywiście korygować jej kształt i wycinać to, co jest niepotrzebne, wtedy się ładniej zagęści. Nie potrzebuje nawozu, nie choruje, nie zjadają jej ślimaki. Można sadzić ją na murkach, z których ładnie zwisają poduszkowate kępy. Ubiorek świetnie się rozrasta i bardzo łatwo można go rozmnożyć. Wystarczy pobrać kilka ukorzenionych rozłogowych pędów i mamy nową sadzonkę. Ubiorek to jedyna roślina, jaką znam, która nadaje się do obsadzania tuż przy chodnikach, gdzie zazwyczaj jest bardzo ubogie, wapienne i często cementowe podłoże. Drugą bezobsługową rośliną na obwódki rabat jest mało wymagająca orzanka. Jest to również zimozielona krzewinka, która sprawdza się idealnie na brzegach rabat, zwłaszcza na słonecznych, suchych i ubogich stanowiskach. Orzankę trzeba przycinać tuż po kwitnieniu, które jest późne i dzięki temu jest najbardziej atrakcyjna właśnie latem, gdy wabi swoimi różowymi kwiatuszkami pszczoły. Orzanka jest też atrakcyjna w zimie. Nie tracę na uroku malutkie krzaczki, które przycięłam jesienią, żeby na wiosnę wypuściły młode listeczki, żeby się zagęściły. Orzanka jest całkowicie mrozoodporna. Nie lubią jej ślimaki, nie potrzebuje podlewania ani nawożenia, lubi raczej ubogie stanowiska i wtedy się nie wykłada. Orzankę można prowadzić jak lawendę, której nie mogę pominąć w typowaniu doskonałych roślin na obwódki. Różnice są jednak dwie. Lawenda rośnie znacznie wyżej i szerzej, orzanka w swoich rozmiarach jest skromniejsza. Lawenda korzeni się mocniej, dlatego powinna rosnąć nieco dalej od innych roślin, bo korzenie mogą być ekspansywne, a orzanka i ubiorek korzenią się dosyć płytko. Czwarta roślina, która pięknie wygląda również w zimie, przebarwia się na zimowe kolory, które są bardzo atrakcyjne na rabatach, to jest oczywiście znana wszystkim trzmielina Emerald Gold. Tutaj ym, właśnie jako obwódka i jest to tylko jeden krzaczek, którego długie pędy rozłożyłam wzdłuż rabaty. Trzeba jednak pamiętać, że trzmieliny rosną silnie, leżące pędy szybko się ukorzeniają i mogą być dosyć ekspansywne, zwłaszcza te zielone odmiany. Dlatego trzeba pilnować i ciąć je nawet kilka razy w sezonie. Z niskich roślin oczywiście doskonałe są turzyce.
Tutaj mam odmianę Evergold. Przepięknie wygląda w śniegu. Jej atrakcyjny wygląd przez cały rok, niewysoki, zwisający pokrój, niezbyt mocne rozrastanie powodują, że jest doskonałą rośliną na brzegi rabat, jednak tych w półcieniu, ponieważ nie lubi mocnego słońca. Podobnie w półcienistym miejscu wykorzystałam kostrzewę zieloną do obsadzenia brzegów rabaty tuż przy chodniku. Świetnie niweluje różnicę poziomów i bezproblemowo się rozkłada, tworząc zawsze zielony trawniczek tam, gdzie nawet posiana trawa nie chciała rosnąć. Do bardzo niziutkich, zadarniających roślin, które jednak nie rozrastają się ekspansywnie, należy żagwin, który wykorzystałam do obsadzenia brzegów rabaty. Jest zimozielony, śnieg ani mróz mu nie szkodzi, jest bardzo użyteczny, jeżeli chodzi o stworzenie bajecznie kolorowego dywanu. Jest świetnym wykończeniem rabat, zwłaszcza tych nieco podniesionych albo, tak jak u mnie, wykończonych kamieniem. Kwitnie dwa razy, bajecznie wczesną wiosną i trochę słabiej jesienią. Jest mało wymagający, ale w suche lato trzeba go podlewać, a po pierwszym kwitnieniu trzeba go króciutko przyciąć, ponieważ robi się brzydki. Po przycięciu jednak szybko odrasta i jest już taki zielony do wiosny. A na co trzeba zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o żagwin? Lubią pod nim siedzieć ślimaki, zwłaszcza te malutkie. Jest teraz sporo różnych odmian żagwinu. Teraz akurat robię obwódkę z bordowej odmiany. Ta dosyć jednak wolno się rozrasta i na efekt trzeba będzie poczekać dosyć długo, zwłaszcza że rozmnażam z jednej zakupionej sadzonki. I ostatnie rośliny z mojej topowej siódemki, idealne na brzegi rabat, czy to rabat słonecznych, czy cienistych, to oczywiście żurawki. Niesamowicie efektowne, barwne liście, w większości zimozielone lub półzimozielone. Nieźle wyglądają w czasie zimy, w większości odmian są mrozoodporne, jak ta odmiana marmalade, liście nie podgniwają nawet przykryte mokrym śniegiem. Na wiosnę trzeba będzie tylko oczyścić z tych najstarszych, podeschniętych liści, a od góry odnowi się młodymi i świeżymi przyrostami. Mamy niezliczoną ilość odmian żurawek, jednak trzeba być ostrożnym w wyborze odmian, ponieważ nie wszystkie są bezproblemowe. Niektóre odmiany rosną bardzo wolno i nie lubią być dzielone. Inne natomiast bardzo szybko się starzeją, rosnąc na wysokość i tworząc drewniałą podstawę. I również trudno jest je odmłodzić. Dlatego trzeba zwracać uwagę na nazwę odmian, bo niektóre są krótkowieczne i po jednym sezonie znikają. Innym problemem są wszechobecne w ogrodzie pędraki, które bardzo lubią podgryzać korzenie żurawek i w ten sposób je niszczyć. Nie wszystkie żurawki tolerują pełne nasłonecznienie. Fachowcy podpowiadają, że te o ciemnych liściach mogą rosnąć na słonecznych stanowiskach, natomiast te o żółtych raczej najlepiej rosną w cieniu, wtedy im liście nie podsychają.
Jedną z odmian tych żółtych, które sprawdziła się u mnie w ogrodzie, jest Lime Marmalade. Toleruje słońce i zawsze ma piękne liście. Oprócz tego świetnie się rozmnaża, bez problemu można ją dzielić i tworzyć nowe sadzonki. O żurawkach można mówić bez końca. Co nieco o nich i innych roślinach na półcienistych rabatach znajdziecie w jednym z moich ostatnich filmików, jeżeli jesteście zainteresowani. Tam również jest o żurawkach. Filmik pod tytułem Najlepsze byliny na rabaty w półcieniu. Oczywiście jest wiele innych roślin, które dobrze wyglądają na brzegu rabaty i mogą pełnić funkcję obwódki, wykończenia rabaty, czy też najniższego piętra rabaty. W półcienistych miejscach świetnie sprawdzą się niskie funkie, które dzięki barwie swoich liści urozmaicą brzeg rabaty. Teraz na wiosnę będę też rozsadzać miecznicę wąskolistną, niziutką bylinkę na miejsca cieniste. Zobaczę, jak się sprawdzi jako obwódka. Dla mnie teraz wyzwaniem jest obsadzenie wolnego miejsca wokół bukszpanów. Już kolejne rośliny tu rosną i nie bardzo komponują się z bukszpanami. Jest to dosyć trudny teren, trochę pochyły, woda spływa zanim wsiąknie. Bukszpany również mocno osuszają podłoże, mają już duże korzenie. Do tej pory rosła tu pragnia syberyjska, ale wysychała w lecie. Trzeba eksperymentować z roślinami. W końcu to dla miłośnika ogrodu jest największa przyjemność. Sadzić, przesadzać, komponować ze sobą rośliny. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas ze mną w moim zimowym i w letnim ogrodzie. Pozdrawiam Was wszystkich i do następnego spotkania.